No dobrze, z tej strony RC i to już drugi raz, jak robię taki review teasera. O tym teaserze nie miałem bladego pojęcia, że istnieje. Dowiedziałem się o nim po tym, jak Fly Daily opublikował film. I musiałem aż sam spojrzeć na to, bo mówię, teaser jakiś nowy, no to mówię, aż sam to zrobię. Jest 22, także dobra, nie masz takiej złej godziny do omawiania tego. Wolałbym to rano zrobić, ale dobra. Direct Hit update teaserem. Najpierw obejrzymy sobie i potem przeanalizujemy wszystko po kolei.
45-й, доложите обстановку. База, все чисто, продолжаем движение. Мы получили данные разведки об активности врага в данном секторе. Продолжайте двигаться и держите ухо востро. Конец связи. База, есть контакт в тепловизоре. Контакт на 9 часов. База, попали в засаду. Три танка ведут огонь. Запрашиваю поддержку с воздуха. 45-й, это Спрут. Вижу контакт. Открываю огонь. Цель уничтожена. Вражеские самоходки сзади. Мы отходим прямо на них. База, мы в тисках. Нам нужен воздух прямо сейчас. 45-й, это Сокол. Открываю огонь через 3, 2, 1. Base suffering heavy losses from MiG-27s. Requesting support. This is base, scrambling JA-37. Tally target. Fox 2. Швед пустил ракету. Уходи влево. ЛТЦ. Он на мне. Ломаю траекторию.
No dobrze. Parę rzeczy się pojawiło i teoretycznie wiem, co to za pojazdy, bo je widziałem, ale niestety nazw nie pamiętam. No to od początku może. Mamy tutaj kolumnę T-80U, mają ambush i ta rzecz mnie interesuje. Bo jeszcze żaden Rosjanin nie miał termo na dowódcy. Prócz chryzantemy, ale tutaj nie było chryzantemy, były same T-80U, także może dodali termo u dowódcy u niektórych rosyjskich pojazdów, co jest fajne. Przewinmy dalej. Tu się wycofują, jest jeden błąd w tej całej formacji, ponieważ każdy czołg powinien być odwrócony w inną stronę. Jeden powinien być przodem, drugi tyłem, jeden by miał się wycofywać, drugi tak, aby każdy osłaniał jedną ze stron, ale to mało istotne. Ten pojazd. Ja film o tym widziałem. Zaraz wam powiem, pamiętam, jak ten na szczęście youtuber się nazywa. O, dobra, znalazłem.
In 2015, Russia unveiled a new modernization program for their Sprut SD light tanks.
To jest dokładnie ta sama maszyna. Link do całego filmu w opisie. Sprut SDM-1, czołg chyba wsparcia piechoty albo rozpoznawczy. Nie miałem bladego pojęcia, dopóki nie obejrzałem tego filmu. Od razu po całej budowie czołgu jakby rozpoznałem, że to jest ta właśnie maszyna. No, czekaj, czekaj, bo mi się zasłoniłeś dymem. O. No podobne działo takie same będzie na pewno po obiekcie 2, 6, nie. 6, 5, 8, nie wiem, nie pamiętam. Ja nigdy tym obiektem nie grałem i chyba wiem, co mam zrobić, jak zbadam T-80B. Badać tamtego obiekta, aby móc grać z Sprutem. Kolejna rzecz. To był właśnie ten odrzutowiec. I znowu kojarzę tą maszynę. Su-20 to było w tym... Kurna, nie pamiętam.
Kojarzę tą maszynę, nie wiem, czy to jest ta sama. Znowu będę musiał zapytać się wujka Google'a, dajcie mi moment. Okej, znalazłem. To było Su, dobrze mówiłem. Su-25. No, nie to. Su-20. Kurwa, znowu się pomylę. Su-25 jest identyczne jak to na filmie. Nie wiem, czy jest tutaj 30 zamontowana, ale mogę się mylić. Poproszę rzut. O, są rzuty. Teraz sobie porównajmy te rzuty do tych. Są dwa duże wloty. Też są. Nie, pomyliłem się, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, co to za maszyna. Wyglądało mi jak Su-25, ale nie wiem, co to jest. Jeżeli ktoś zna odpowiedź, to niech napisze, bo ja absolutnie nie wiem, co to za śmigłowiec. Wiem, że to jest Su, bo to są zazwyczaj do ataku, to są te odrzutowce szturmowe. I teraz ten drugi. I chyba będziemy mieli nie Mighty Mouse, tylko to się nazywało Mavericki, tylko że rosyjskie. Tutaj jest wszystko pokazane, będziesz mógł zaznaczać. Tak myślę, nie? I ten. To jest Saab. Wiem, bo szwedzkie odrzutowce zawsze mają Saab. Nie wiem, bladego pojęcia, jak opisać ten odrzutowiec. Na pewno Szwedzi będą mieli 11-0, bo wątpię, aby Draco jest na 11-0. Nie wydaje mi się, przez to, że jest po prostu za wolny, ten na pewno będzie na 11-0. Tamten odrzutowiec, nie wiem, ten rosyjski. Czy coś poprawili? Nie wiem. Jak mówiłem przy poprzednim teaserze, dostaniemy, nie wiem, podhypujemy się i dostaniemy kloca. Także nie wiem. Ja się nastawiam neutralnie. Na pewno ten Sprut będzie pojazdem, który omówię. Ja go oczywiście zbadam, bo nie mam te subskrypcji i wyświetleń, aby móc być w programie partnerskim Gaijina, abym mógł dostawać jazdę testową, jak inni youtuberzy. Także no.
Zmontuję ten film. Napiszcie komentarz, zostawcie lajka, bla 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 i tak dalej. I jeszcze montuję inny film na temat Challengera, to będzie taki po prostu kill montaż. I patrzcie w zakładkę dyskusja, bo nie społeczna, pomyliłem się dyskusja ze społecznością. Patrzcie tam, bo tam mogą być jakieś informacje, których na przykład nie zawarłem w filmie, albo po prostu nie chce mi się robić osobnego filmu. No i co? Ja się z wami żegnam i życzę wam miłego dnia albo wieczoru. To cześć!